Wychodzą właśnie na ulicę pod byle pretekstem, palą samochody, tam rozbijają sklepy i tak dalej, i tak dalej. No, rząd francuski tam z reguły na początku bardzo się sroży, że tam zrobi z nimi porządek, ale potem po cichu powiększa im ten socjal, a im właśnie o to chodzi. Francji już nie ma, bo została skolonizowana, jest też bliska prawdy z drugiej strony, bo jak mówię, na prowincji Francja jeszcze chyba przetrwała, ale w wielkich miastach to już rzeczywiście Francuzi będą wkrótce się przemykać pod ścianami. Pan premier Mateusz Morawiecki właśnie zwołuje wszystkie ugrupowania parlamentarne, żeby się tu naradzić, co z tym fantem zrobić. To, to jest zasłona dymna, bo pan premier Morawiecki i tak podpisze, tak jak to ma we zwyczaju wszystko, a potem tylko będzie to osłaniał trumtadracką retoryką. Proszę Państwa, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Pan Bernard Marguerite, Francuz od lat mieszkający w Polsce, przekazał nam smutną wiadomość, że Francji już nie ma, bo została skolonizowana. Być może, że ta ocena jest przesadna, bo wydaje mi się, że te objawy kolonizacji, które miał na myśli pan Marguerite, występują w dużych miastach Francji, natomiast na prowincji, gdzie bisurmanów jest jak na lekarstwo, a Senegalczyków to wcale nie ma, to tam Francja nadal przetrwała i prawdopodobnie przetrwa. No, ale rzeczywiście miasta wyglądają fatalnie. Przypomnę, że zaczęło się od tego, że policjant zastrzelił złodziejaszka takiego siedemnastoletniego, który razem z kolegami, jak to <laughs> mówił drugi ten kolega, który uciekł i dlatego żyje, wypożyczyli sobie samochód, notabene Mercedesa na polskich numerach rejestracyjnych. No i ten jeden to jak policja ich zatrzymała, to od razu uciekł, a ten drugi, który prowadził, chciał uciec, ale nie zdążył, bo policjant go zastrzelił. No i to stało się pretekstem do, do no, rozruchów, trzeba powiedzieć, które polegają na tym, że ci rozruchanci palą samochody, rozbijają sklepy i je grabią, no i napadają przechodniów w celach rabunkowych. Jak zwrócił uwagę Guy Sorman, który no, zna Francję, bo był, jest Francuzem, że tak powiem, chociaż z polskimi korzeniami, muszę to zaznaczyć. Ja go zresztą znam osobiście. No to powiedział, zwrócił uwagę, że te protesty nie mają żadnego celu politycznego. Ja to rozumiem, dlatego że te protesty, znaczy główną siłą tych protestów napędową to jest dzicz, która nie jest w stanie wyartykułować żadnych politycznych postulatów. Oni po prostu tylko chcą się wyżyć i nagrabić, a pretekstem do tego są, jest rzekomy ucisk, którego doznają od, od społeczeństwa francuskiego. Ucisk polega na tym, że oni mieszkają na przedmieściach, głównie w takich socjalnych takich tam mieszkaniach, do których rząd francuski notabene dopłaca. Nie, do, nie wiem, czy do wszystkich, ale do wielu bardzo dopłaca. No i już w trzecim pokoleniu żyją z socjalu, raczej pracą się nie hańbią. No i jeżeli chcą ten socjal sobie trochę zwiększyć, to wychodzą właśnie na ulicę pod byle pretekstem, palą samochody, tam rozbijają sklepy i tak dalej, i tak dalej. No, rząd francuski tam z reguły na początku bardzo się sroży, że tam zrobi z nimi porządek, ale potem po cichu powiększa im ten socjal, a im właśnie o to chodzi. No i wtedy przestają palić samochody, rząd się cieszy, że opanował sytuację, a zwykli Francuzi, którzy muszą na to wszystko zarobić, to urządzają takie eunuchoidalne marsze przeciw przemocy. Taki marsz wygląda tak, że Francuzi maszerują, tam nie ośmielają się powiedzieć, że to są, już mają dosyć bisurmanów czy tam Senegalczyków, tylko co, co, to nie, to, to aż tak już są tak wytresowani, że wiedzą, że takich rzeczy nie wolno im głośno mówić, ani po cichu też. W związku z tym maszerują przeciw przemocy. A ci Arabowie, Senegalczycy stoją na chodnikach i się zataczają ze śmiechu na widok tych eunuchoidalnych marszów. No i tak właściwie było do tej pory i prawdopodobnie Ta dzicz z przedmieść wielkomiejskich, francuskich, wyobraża sobie, że będzie tak nadal. Bardzo możliwe, że mają rację, bo od czasów, kiedy, od czasu, kiedy umarł generał de Gaulle, to na czele państwa francuskiego stoją takie eunuchy, jeden gorszy od drugiego. Tam w tym towarzystwie jedynym mężczyzną to jest pani Maryna Le Pen, a reszta to są nie wiadomo do jakiej płci należą. No więc nic dziwnego, że nie, nie bardzo wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Ostatnim takim człowiekiem we, poza generałem de Gaulle'em, który też miał rozmaite wątpliwości, to był generał Raoul Salan. No ale on na początku lat sześćdziesiątych został skazany na dożywotnie więzienie, potem tam go prezydent Mitterrand ułaskawił. Ten generał Salan to był le plus décoré de tous les généraux, to znaczy najbardziej, od, najwięcej odznaczeń miał ze wszystkich generałów francuskich rzeczywiście. No i on miał bardzo prosty, bardzo prostą receptę na położenie kresu tym ekscesom, mianowicie twierdził, że na Paryż należałoby zrzucić dywizję albo nawet dwie dywizje komandosów. No i po tam dwóch, trzech dniach wszyscy odzyskaliby poczucie rzeczywistości. Oczywiście tam z wyjątkiem tych, którzy by nie przeżyli tego eksperymentu. Ale ponieważ policja, no właśnie się dowiedziałem, że ten policjant, który zastrzelił tego złodziejaszka, już jest w areszcie i oskarżony jest o przemoc, no to nic dziwnego, że policja się obawia tam ostrzej interweniować. Niech grabią, niech palą, bo to żaden policjant nie chce się przecież <laughs> dostać do więzienia z tego powodu, że tam poturbuje jakiegoś złodziejaszka, już nie mówiąc o tym, żeby go zastrzelić, o tym nie ma mowy. No to jak tak, to oczywiście to tylko rozzuchwala hołotę. No i dlatego ta smutna diagnoza Bernarda Marguerite, że Francji już nie ma, bo została skolonizowana, jest też bliska prawdy z drugiej strony. Bo jak mówię, na prowincji Francja jeszcze chyba przetrwała, ale w wielkich miastach to już rzeczywiście Francuzi będą wkrótce się przemykać pod ścianami. No i niezależnie od tego to są szkody. W Marsylii na przykład bez żadnego powodu spłonęła biblioteka, największa biblioteka w mieście. Nie wiem, co hołocie przeszkadzała biblioteka, no ale podpalili ją, żeby było im jaśniej tam, jak będą te sklepy rozbijali. No i tak to wygląda. Proszę Państwa, mówię o tym Tak obszernie, dlatego że akurat trwa tutaj próba, trwają próby wykorzystania kwestii migrantów dla potrzeb kampanii wyborczej. Otóż, jak wiadomo, Polska i Węgry sprzeciwiły się przymusowej relokacji migrantów. No i tutaj pani komisarz, która tam była niedawno od Unii Europejskiej, od tych migracji, która była niedawno na Lampedusie we Włoszech, powiedziała, że owszem, ta zgoda na relokację nie jest obowiązkowa, natomiast solidarność jest obowiązkowa i solidarność polega na tym, że jeśli Polska i Węgry nie zgodzą się na przyjęcie kontyngentu, wyznaczonego im kontyngentu bisurmanów, no to będą musiały za każdego bisurmanina nieprzyjętego płacić Unii Europejskiej albo tym krajom, które zgodzą się ich przyjąć. No i jak obliczył pan redaktor Leszek Szymowski, ta to niezgoda na przymusową relokację, co jest rzeczą słuszną, że się nie zgodzili, no to jasne, niby dlaczego, może nas kosztować około sześćset milionów euro rocznie, jak dodamy do tego te kary, jakie się sypią na Polskę z powodu tam oskarżeń o brak praworządności, no to można by zbudować za to rocznie może nawet ze dwieście kilometrów autostrady za te wszystkie pieniądze, więc to już zaczyna być sprawą poważną. No ale muszę powiedzieć, że naczelnik państwa jest w czepku urodzony, bo jak się tylko tutaj zaczął srożyć, że tu chcemy być w Unii Europejskiej, jesteśmy i być chcemy, ale suwerenni, no to natychmiast we Francji tam zaczęli palić samochody, no krótko mówiąc, prawdziwy dar niebios. No i tu pan premier Mateusz Morawiecki właśnie zwołuje wszystkie ugrupowania parlamentarne, żeby się tu naradzić, co z tym fantem zrobić. To, to jest zasłona dymna, bo pan premier Morawiecki i tak podpisze, tak jak to ma we zwyczaju wszystko, a potem tylko będzie to osłaniał tromtadracką retoryką. No a naczelnik państwa wpadł na pomysł, żeby zorganizować w tej sprawie referendum, przeprowadzić razem z wyborami jesiennymi. No to jest pomysł obliczony na, że tak powiem, uwiedzenie, uwodzenie wyznawców Jarosława Kaczyńskiego, żeby tu się przekonali na własnej, na własne oczy, jak to Naczelnik państwa własną piersią zasłania Polskę przed straszliwymi niebezpieczeństwami. Ale tak naprawdę to, to referendum to jest makagigi, dlatego że no, należałoby zacząć od tego, od wyjaśnienia, i to rząd powinien to wyjaśnić, do czego Polska się zobowiązała, podpisując czy ratyfikując traktaty z Unią Europejską, na przykład traktat lizboński czy traktat akcesyjny. Jak wiemy, kiedy Donald Tusk razem z księciem małżonkiem jako ministrem spraw zagranicznych podpisywali traktat lizboński trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku, no to Donald Tusk się przyznał, że nie czytali go ani, zresztą po co mieliby go czytać, jak starsi i mądrzejsi już go przeczytali, no i tam po, po co jeszcze Tusk, a zwłaszcza książę małżonek, jeszcze nie daj Boże, może ze zrozumieniem miałby go przeczytać, to już by było za duży wiatr na wełnę jego. Także no, pytanie tylko, czy posłowie, którzy pierwszego kwietnia dwa tysiące ósmego roku głosowali w Sejmie za ustawą upoważniającą prezydenta Kaczyńskiego do ratyfikacji traktatu lizbońskiego, czytali ten traktat, czy go nie czytali? Obawiam się, <laughs> że go też nie czytali. No ale głosowali i to muszę przypomnieć, że obóz dobrej zmiany głosował wtedy tak samo jak obóz zdrady i zaprzaństwa. Zresztą we wszystkich sprawach istotnych dla państwa obydwa obozy zachowują się tak samo, idą ze sobą ręka w rękę. No a tylko tam taką, takie wrażenie sprawiają, że toczy się między nimi wojna i jak przegra jeden albo drugi, to świat się zawali, a jak, jeśli świat się nawet nie zawali, to będzie finis Polonii i tak dalej. Co robi wrażenie na wyznawcach albo Donalda Tuska i jego Volksdeutsche Partei, albo na wyznawcach Jarosława Kaczyńskiego i jego obozu dobrej zmiany. Więc tymczasem należałoby najpierw, rząd powinien wyjaśnić i postawić sprawę tutaj na forum unijnym, a obywatelom też wyjaśnić, do czego Polska się właściwie w tych traktatach zobowiązała. Jeżeli się zobowiązała na przykład, że będzie płaciła w ramach tak zwanej solidarności, no to przeprowadzanie referendum niczego tu nie zmieni w prawno-międzynarodowej sytuacji Polski. Nie trzeba było się do tego zobowiązywać, nie trzeba było tych traktatów podpisywać. A skoro już się podpisało, no to teraz trzeba albo płacić, albo wypowiedzieć te traktaty. Natomiast jeżeli Polska w traktacie się nie zobowiązała do płacenia za od łebka tych migrantów, których nie przyjmie, no to organizowanie jakiegoś referendum w tej sprawie nie jest potrzebne. Nie zobowiązaliśmy się i tyle, no i nie będziemy płacić. No ale oczywiście jak już, jak to jest użyteczne ze względów wyborczych, w związku z tym prawdopodobnie do tego referendum dojdzie. Tymczasem Donald Tusk tutaj się naraził swoim potencjalnym koalicjantom z lewicy zwłaszcza, bo powiedział, że Polska powinna odzyskać kontrolę nad, nad swoim terytorium i granicami. No to było coś nowego, bo dotychczas Donald Tusk nie zwracał na to specjalnej uwagi, ale widocznie te wydarzenia, te sceny myśliwskie z Paryża zrobiły wrażenie. No i ktoś starszy i mądrzejszy musiał mu powiedzieć, wiecie, rozumiecie, Tusk, wy się opamiętajcie, bo jak nie, to będzie z wami brzydka sprawa. No i Donald Tusk tutaj właśnie powiedział to, co powiedział, że tu tego, no krótko mówiąc, ofuknęła go strasznie moja faworyta Joanna Scheuring-Wielgus, wielce czcigodna, że to rasizmus i że to jest ksenofobia i tak dalej. No, to poważna sprawa. Nie wiem, jakie nadzieje z bisurmanami wiąże moja faworyta, ale być może liczy na jakieś dreszczyki. No, to nie jest to wykluczone, chociaż tutaj poeta w proroczym, że tak powiem, natchnieniu mówił o niejakim, pisał właściwie o niejakim Ali w nieśmiertelnym poemacie Bania w Paryżu, jak to, jak stosunek Alego od tygrysa jeszcze dzikszego do tych właśnie dobrych pań feministek, które by bisurmanom przychylały nieba. Ali nie znosił zaś tych bab. Wnet by je ubrał w galabije, spuściłby suce lanie kijem, po czym umieścił ją w haremie pod czujną eunucha strażą. No myślę, że nawet gdyby u nas takie sceny myśliwskie jak w Paryżu się rozpoczęły z migrantami w roli głównej, no to mimo całej tragiczności, tragicznej wymowy takiego obrotu sprawy, to widok mojej faworyty wielce czcigodnej zapędzanej, zapędzanej kijem do haremu, no trochę by mi osłodził gorycz tego widoku upadku cywilizacji łacińskiej. Proszę Państwa, no tam Donald Tusk, mniejsza o niego, niech tam się, że tak powiem, udławi własnym językiem. Natomiast widać wyraźnie, że skoro taka kontrowersja tutaj zaistniała, no to perspektywa jednej listy wyborczej, gdzie Volksdeutsche Partei by tam umieściła swoich kandydatów i, że tak powiem, wystawiła do wiatru tych wszystkich <laughs> potencjalnych koalicjantów, w odległą przyszłość się oddala, no to jest, to nie jest taka zła wiadomość. Natomiast zła wiadomość to niestety pochodzi z zupełnie innej strony, mianowicie od Episkopatu Polski. Otóż Episkopat Polski na siódmego lipca zapowiedział taką imprezę integracyjną z Ukraińcami. W przeddzień osiemdziesiątej rocznicy rzezi wołyńskiej, która przypada na jedenastego lipca, Episkopat Polski zamierza się pojednać z Ukraińcami i to na zasadzie takiej, że przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Mówiąc krótko, Episkopat Polski przyjmuje z podkulonym ogonem taką fałszywą oczywiście tezę ukraińskiej polityki historycznej, według której w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej miała miejsce wojna domowa. Ta teza jest fałszywa, dlatego żeby mówić o wojnie, wszystko jedno, domowej czy niedomowej, to muszą być przynajmniej dwie strony wojujące. W przypadku rzezi wołyńskiej tak nie było, dlatego że nawet ukraińska powstańcza armia nie była żadną stroną wojującą, ponieważ nikt jej właściwie poza nielicznymi wyjątkami nie stawiał oporu, więc nie była stroną wojującą, bo nie miała z kim wojować, tylko była stroną mordującą. Natomiast strona polska była stroną mordowaną. W związku z tym teza o wojnie domowej rzekomej jest absolutnie fałszywa i to, że Episkopat Polski z taką ostentacją siódmego lipca żyruje tę fałszywą tezę, skłania nas do postawienia pytania, któremu panu, którego pana Episkopat Polski słucha, czy tego na niebiosach, czy tego z Waszyngtonu.
To jest po linii.
Hańba i skandal.
Coraz mniej obawiamy się wirusa.
Głupota i podłota.
Polska jest ojczyzną dwóch narodów, narodu polskiego i narodu żydowskiego.
Nuda i obłuda.
Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego.
Zdrada i żenada.
Polaku, nie daj się okłamywać. Kulisy indoktrynacji. Najnowsza książka Marcina Roy. Polecam. Grzegorz Braun.